Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmiku na Gwiazdologii, ostatnim już z tej serii energii poprzez znaki zodiaku, tej energii słonecznej. I dziś zajmiemy się tematem ryb, znaku najbardziej uduchowionego, spirytualnego, marzycielskiego, ostatniego znaku zodiaku na kole kosmogramu. I zaczynamy jak zwykle od kilku znanych osób, żebyście tutaj zobaczyli tą energię tak uosobioną. Tu mamy takie osoby jak Rihanna, Justin Bieber, Kurt Cobain, Adam Levine, Bruce Willis, Eva Longoria, Eva Mendes i Machine Gun Kelly. Tylko Machine Gun Kelly nie jest zodiakalną rybą, ale dlaczego go tutaj chciałam Wam przedstawić? Ponieważ on, tak jak mówiliśmy o Cristiano Ronaldo, który jest wodnikiem, ale ma ascendent barana, mówiliśmy w filmie o baranie, o nim. Tak tutaj Machine Gun Kelly, on jest zodiakalnym bykiem, jednak ma księżyc, czyli to serce wasze, ma właśnie w rybach. A księżyc bardzo wpływa na to, jaką osobą jesteśmy. Na przykład ja mam księżyc w byku, tak? I bardzo ten byk siedzi we mnie, tak? Mam dużo cech takich byka, to co lubię. Księżyc to jest wasza dusza, wasze serce, to jak kochacie, to jak okazujecie miłość, jak lubicie, żeby wam tą miłość okazywano i co lubicie w życiu, co daje wam poczucie bezpieczeństwa. Dlatego Machine Gun Kelly jest tutaj taką dobrą reprezentacją, ponieważ możecie sobie z jednej strony zobaczyć tę właśnie rybią, wielką kreatywność, kolorowy człowiek, tak, zmienny, ma jakąś wizję, ale te marzycielskie oczy, jest w tym świecie iluzji, skłonność niestety do wahań nastroju, skłonność do używek, skłonność do takich zachowań ekstremalnych pod wpływem emocji. Także dlatego chciałam Wam tutaj przedstawić tą osobę, ponieważ księżyc to jest Wasza głębia, głębia Waszej duszy. Częściami ciała przypisanymi rybom są stopy i układ limfatyczny, chłonny. I tak w skrócie tutaj układ limfatyczny, czyli przewody, naczynia, którymi płynie limfa i odprowadza toksyny z naszego organizmu. Limfa, czyli jeden z płynów ustrojowych. Odprowadza te toksyny poprzez węzły chłonne z naszego ciała. I jeśli sobie przypomnicie z filmiku o znaku panny, ponieważ panna jest znakiem przeciwstawnym do znaku ryb, tam też był temat usuwania niepotrzebnych rzeczy z organizmu, tylko tam była treść pokarmowa. A tutaj właśnie są toksyny z całego organizmu poprzez węzły chłonne, tą limfą odprowadzane i też usuwanie tego. Jeśli chodzi o stopy, dużo osób z energią ryb ma bardzo ładne stopy, takie filigranowe, kształtne, albo przywiązują dość sporą uwagę do butów. Mają jakąś taką większą kolekcję tych butów lub lubią kupować buty, mają zamiłowanie do tej części garderoby. Patronem ryb jest planeta Neptun, planeta wyobraźni, iluzji, marzeń, fantazji. Wszystkiego, co nienamacalne, co nierealne, wszystkiego, co ukryte w naszej głowie, w naszej podświadomości. Jest to też planeta takiej wyobraźni, świata duchowego, spirytualnego, wielkiej kreatywności, aury.
Ale też planeta oszustwa, iluzji, takiego zatracania się w tej głębi duchowej. I tak jak powiedziałam Wam, już od znaku Skorpiona, właśnie Skorpion, Strzelec i później wyżej ta Koziorożec, Wodnik, Ryby, zaczynają się już takie poważniejsze, głębsze tematy, tematy często duchowe lub tematy przepracowania jakichś karm, przepracowania jakichś dramatów, transformacji, takie po prostu cięższe tematy, ponieważ każdy znak ma właśnie tą stronę ciemną, tą stronę jasną. Każda osoba z nas ma zadanie w tym życiu i rzeczy do przepracowania i po prostu te znaki mają troszeczkę więcej tych tematów takich duchowych, takich głębszych, cięższych. Ryby to znak zmienny, żywioł wody i one mają taką umiejętność adaptacji do otaczającego świata, adaptowania się na przykład do rozmówcy. One wyczuwają energię innych ludzi. Na przykład jak wchodzą do pomieszczenia, potrafią wyczuć, jaka tam panuje energia. Mają też często na przykład sny prorocze lub jakieś przeczucia, że coś się stanie i to się dzieje. Są bardzo wysoce intuicyjne. Podobnie jak raki, ale jeszcze bardziej, ponieważ oba znaki należą do żywiołu wody, ale ryby są jeszcze bardziej połączone z tą podświadomością, z tym duchowym światem, tym takim nierealem. I to jest ostatni znak zodiaku, czyli jakby przechodzimy przez to całe koło kosmogramu i one jakby są na końcu i są taką składową wszystkich poprzednich znaków. One jakby tutaj już były, wszystko przerobiły i teraz są jakby w tym wyższym rozwoju duchowym, tym spirytualnym, troszeczkę na innej płaszczyźnie. I one na przykład nie mają często te osoby problemu z ego. Nie mają takiej potrzeby udowadniania niczego. Trochę jak lew może iść w tą stronę lub baran, ponieważ one już były tym liderem, już sobie udowodniły, one znają swoją wartość, wiedzą, co ze sobą reprezentują, no i nie muszą się tak bardzo w społeczeństwie z tym obnosić. Planeta Neptun to taka wyższa oktawa Wenus. Czyli jak pamiętacie, Wenus to jest planeta no, piękna, kreatywności i takiego luksusu, ale też planeta miłości. I ten Neptun właśnie jest taką wyższą formą tej miłości. To jest taka miłość bezinteresowna do otaczającego świata, do ludzi, do zwierząt. Osoby właśnie z dużą energią ryb mają często taki kontakt ze zwierzętami na zupełnie innej płaszczyźnie, taki bardziej intuicyjny. Ludzie często postrzegają te osoby jako takie zbyt miłe, uległe, takie może bez własnego zdania, co oczywiście może iść w tą stronę, jak każdy znak zodiaku, pamiętacie, mamy dobrą i złą, którą musimy właśnie rozbudowywać tą jasną stronę. I może to iść w tą stronę z tego powodu, że one właśnie kierują się tą miłością. One podchodzą do świata, że świat jest dobry z natury, tak? Że wszyscy podchodzą tak bezinteresownie i miło i życzliwie jak oni. No a świat taki nie jest, tak? No i mogą iść troszeczkę w tą stronę zbytniej uległości, podlegania innym.
Ale pamiętajcie, że ryba też umie stanąć w swojej obronie, bo tak jak w naturze nie mamy tylko złotych, płochliwych rybek, malutkich jakichś kubików, ale też piranie, rekiny, które no, kiedy trzeba, umieją stanąć właśnie same za sobą, obronić się w tym świecie. One po prostu na co dzień nie widzą sensu być takie uprzedzone do świata, podchodzić nieżyczliwie. Zazwyczaj są to osoby właśnie bardzo takie pomocne, empatyczne, miłe. Oczywiście jest tutaj wyjątek, ponieważ ryby, te osoby rodzą się z natury bardzo czyste, bardzo takie pure, tak, dobre. Jak każdy z nas rodzi się jako ta czysta kartka. Jednak ryby zachowują to w sobie przez bardzo długi czas. I jeśli nie trafią do toksycznego środowiska, ponieważ ryba, tak jak wyobrazicie sobie tą rybę, ona ma tylko łuski, ona nie ma żadnej twardej skóry, jest taka bez ochrony. Jeśli ta ryba trafi do toksycznego środowiska, to będzie jak taka gąbka. Ona będzie wszystko chłonąć. Ona chłonie zarówno pozytywne środowisko, jak i negatywne. I jeśli trafi do tego złego, to te wszystkie toksyny ona chłonie, chłonie, chłonie. I jeżeli nie umie pracować nad sobą, nie umie jakby odcinać się od tych energii lub oczyszczać z nich, nie daje sobie takiego czasu sama ze sobą, to tak w końcu nasiąknie tymi toksynami, że może przejąć cechy właśnie tych toksycznych ludzi. Może tak wejść w to, że nawet nie zauważy właśnie tej granicy pomiędzy ludźmi a nią, ale wynika to tylko z tego faktu, że one są właśnie takie bez ochrony, takie chłonne, więc chłoną to, jakie mają otoczenie na zewnątrz, czyli one są bardzo czyste, zachowują to jak najdłużej, ale na przykład jeżeli wychowywały się w środowisku toksycznym lub trafiły później w życiu dorosłym do jakichś toksycznych na przykład relacji i w porę się nie zorientowały, mogą przesiąknąć tym tak, że staną się podobne. Ponieważ Neptun jest planetą, która jest bardzo taka właśnie pełna miłości, pełna empatii, służenia, ale też planetą, która bardzo gubi, bardzo zmyla, może nas tak wprowadzić w ten świat duchowy, świat emocji, świat właśnie relacji z innymi ludźmi, że my nie zauważymy tej granicy, ona rozmywa, ta planeta, te granice. I tutaj jest właśnie ta iluzja, może być ta iluzja w związku na przykład, w jakiejś relacji. I bardzo ważne jest, żeby ryby znajdowały taki czas dla siebie, na takie odizolowanie się od świata, żeby móc dopuścić jakby ten swój wewnętrzny głos, żeby go usłyszeć, tą intuicję swoją, którą mają ogromną intuicję, żeby zastanowić się, czy dane osoby im służą, czy dane sytuacje im służą, żeby zastanowić się, jakie one mają potrzeby, jakie one mają zdanie, żeby po prostu ugruntować taką swoją siłę w tym świecie, taką swoją siłę wewnętrzną. Symbolem ryb są dwie ryby, tylko te ryby płyną jakby w przeciwstawnych kierunkach. I tutaj też jest taka symbolika, że właśnie ryby mają też takie poczucie wewnętrznego rozdarcia, trochę jak bliźniaki, Tylko bliźniaki miały to poczucie rozdarcia pomiędzy bodźcami, tak? A ryby mają poczucie rozdarcia pomiędzy jakby dwoma światami, ponieważ ta jedna ryba, są różne reprezentacje, ale ta jedna ryba reprezentuje ten świat realny, tak? Tu i teraz, czyli te osoby są z nami tu i teraz, w teraźniejszości, one bardzo dobrze sobie radzą na przykład w sprawach zawodowych, umieją na przykład zarabiać dobrze pieniądze, wykorzystać te talenty kreatywne, są takie poukładane w tych sprawach zawodowych, radzą sobie w tej teraźniejszości, w tym świecie materialnym, a ta druga ryba reprezentuje ten świat nierealny, ten świat duchowy, ten świat marzeń, fantazji, iluzji, podświadomości. I właśnie tu jest takie starcie pomiędzy jednym a drugim. Te osoby często na przykład są tu i teraz, ale ich głowa na przykład ciągle ucieka do jakichś marzeń. One na przykład często zawieszają się, często gdzieś właśnie uciekają w tą swoją głowę, w tą swoje wnętrze i one właśnie przełączają się podczas dnia na przykład, przełączają się z jednego świata na drugi i czasami może to być właśnie takim źródłem tych wewnętrznych konfliktów, że same ze sobą nie mogą sobie poradzić pomiędzy tymi dwoma światami. One mają dużą też moc takiej wizualizacji, moc przyciągania rzeczy do swojego życia, ponieważ są tak właśnie połączone z tą podświadomością, z tą duchowością i też umieją dużo rzeczy sobie wyobrazić, tak, w swojej głowie. A o to chodzi właśnie w wizualizacji, żeby to zobaczyć, poczuć. I tak to jest troszeczkę tak jak śnimy. Mamy zamknięte oczy, ale nasza podświadomość widzi sytuację, widzi ludzi, widzi jakieś zdarzenia. I tak samo ryby. Mimo to, że to nie jest namacalne, to nie jest materialne, one potrafią sobie z taką dokładnością to wyobrazić, tak? To są takie ich marzenia, które czasami aż wydają się realne. Dużo osób z tą energią ryb ma takie umiejętności pracy z energiami, na przykład widzą aurę, wyczuwają energię. Może to być jakiś channeling, jasnowidzenie. Też dużo zawodów, które pomagają ludziom, lekarze, pielęgniarki, jacyś mentorzy, psycholodzy lub takie bardziej duchowe zawody, jak na przykład praca z reiki. Albo są na przykład takimi uzdrowicielami poprzez albo empatię właśnie tą swoją, służenie, pomoc, lub też pokazywanie swoich własnych ran, pokazywanie na własnym doświadczeniu, jak można coś przerobić w życiu, coś bardzo bolącego i pokazać to ludziom, pokazać jakąś nową drogę, nowe rozwiązania, prowadzić ich. Tutaj ryby muszą uważać, żeby za bardzo nie oddawać tej swojej energii innym ludziom, żeby też na siebie za bardzo nie brać ich ran, ich toksycznych jakichś zachowań, ich toksycznych energii. Dlatego tak ważne jest odizolowanie się czasami, oczyszczenie, zastanowienie się nad sobą, nad swoim tym głosem wewnętrznym, ponieważ jeśli ryby tego nie będą brały, one będą ciągle kumulowały, kumulowały, kumulowały i wtedy może to iść właśnie w stronę albo negatywnych zachowań, że one przejmują, stają się takie same jak te negatywne osoby, bądź mają bardzo silne wahania nastrojów, które mogą prowadzić właśnie do chorób, tak, do depresji lub sięgania po jakieś używki lub wchodzenia w jakieś toksyczne relacje, które są relacjami uzależniającymi, ponieważ one też mają coś takiego, że ponieważ są tak empatyczne, ponieważ ludzie wyczuwają w nich tą dobroć, tą energię i tą zdolność pomocy innym, przyciągają często osoby, które tej pomocy potrzebują, osoby właśnie nie do końca, które mogą mieć czyste zamiary, które mogą je za bardzo obarczać tym. Dlatego tutaj mogą się pojawiać właśnie takie relacje współuzależniające i jeżeli ta ryba się nie oczyszcza, jeżeli ona nie znajdzie w tym siebie lub jeśli właśnie nie zobaczy, że jakaś relacja jej nie służy, to może to iść właśnie w takie negatywne zachowania, negatywne nawet uzależnienia na przykład od narkotyków. Ale tak jak powiedziałam, ryby umieją też o siebie zawalczyć i w takich sprawach związkowych, w relacjach, ponieważ te ryby podchodzą do ludzi otwarcie, tak, z otwartym sercem, z taką miłością, empatią, zrozumieniem, one bardzo szybko mogą wejść w jakąś relację, bardzo szybko mogą się zakochać. Jednak jeżeli zauważą jakąś toksyczność, jeżeli właśnie zauważą jakieś zachowania, które im nie pasują, to umieją się obronić, bo tak jak w naturze, jeśli złapiecie rybę, no to złapiecie tą rybę, tak? Ale jak zaczniecie ją ściskać, ona zacznie Wam się wyślizgiwać, będzie bardzo trudno ją utrzymać. I tak też z tymi osobami. One jak zauważą toksyczność, ponieważ one oddają całe serce w relacji, oddają całych siebie i szukają takiego pełnego zrozumienia na poziomie emocjonalnym, takiej właśnie bezinteresowności w związku, na każdej płaszczyźnie. Jeśli wyczują taką toksyczność, one odejdą, one odpłyną. W związku szukają przede wszystkim takiego prawdziwego zespolenia się z partnerem na każdym poziomie, na każdej płaszczyźnie fizycznej, duchowej, mentalnej, emocjonalnej, takiego prawdziwego połączenia dusz. Jednak tutaj może być czasami takie zgubne, ponieważ one za szybko na przykład mogą się otworzyć, za szybko wejść w jakąś relację z osobą, która może nie do końca ma takie same zamiary jak one. Mogą w tym zatracać siebie, dlatego tak ważne jest, żeby chronić tutaj swoje granice, żeby zadawać sobie pytanie, jakie są moje potrzeby, czego ja chcę, jak ja się czuję w tej relacji, żeby nie tylko brać pod uwagę potrzeby tej drugiej strony, potrzeby partnera. Tak naprawdę one w miłości szukają takiej bezinteresowności, ale też autentyczności. Takiej autentyczności w drugiej osobie, otwartości. I też to, żeby ta osoba była stabilna, stabilna w życiu, stabilna tak emocjonalnie, żeby się nimi trochę zaopiekowała. Tylko nie w takim sensie opieki materialnej, tak, zabezpieczeń, ponieważ ryby bardzo świetnie sobie w tym radzą, ale takim właśnie, takiej opiece, bezpieczeństwu takim emocjonalnym, podobnie jak raki, tylko na jeszcze głębszej płaszczyźnie, bo tu mamy jeszcze tą duchową, taką spirytualną, takie aż przenikanie się, tak, przez tą skórę.
z tą drugą osobą. Także one tak naprawdę tego szukają, a no, w tym naszym świecie dość często bywa tak, że no niestety mogą przyciągać te toksyczne relacje. Dlatego tutaj uczulam wszystkie osoby, które są tak bardzo połączone z tą swoją energią duchową, tą spirytualną, takie wrażliwe, delikatne, żeby właśnie zrobiły taki krok w tył lub dwa i zastanowiły się, czego ja tak naprawdę chcę, czego ja potrzebuję w związku, kiedy ja się dobrze czuję w relacji. Bo to, że zawalczycie o siebie, nie znaczy, że jest to kosztem partnera, bo szczęśliwa jednostka, szczęśliwy związek, tak samo jak szczęśliwa mama, szczęśliwe dziecko. I na koniec jeszcze tutaj powiem szybciutko, że właśnie o tej kreatywności. Ryby są bardzo, bardzo kreatywne. One mają taką umiejętność przekładania tego, co jest w ich głowie, w tej sferze marzeń, iluzji, z tego świata nierealnego w sztukę, w jakieś zawody kreatywne związane ze sztuką. Czy to jest malarstwo, czy to jest rysunek, czy to jest śpiew, czy to jest pisanie. I umieją też bardzo dobrze wykorzystać to właśnie do kreowania zabezpieczeń, do zadbania o siebie, do zarabiania pieniędzy. Więc to by było na tyle w tym ostatnim filmiku z tej serii energii poprzez znaki zodiaku. Tutaj akurat energii znaku ryb, najbardziej takiej marzycielskiej, pełnej fantazji, ale też iluzji. Tutaj rybki musicie uważać, żeby właśnie nie gubić tych swoich granic, zadbać również o siebie, o swoje potrzeby, o swoje zdrowie mentalne, emocjonalne, fizyczne. I wtedy będziecie też tworzyć lepsze relacje, ponieważ jeśli jesteście Wy zdrowe, w dobrej formie na każdej z tej płaszczyzny, przyciągacie też swoją energią podobnych ludzi, czyli też jednostki, które są uformowane, które są zdrowe na każdej z tej płaszczyźnie. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku, w którym będziemy rozpoczynać nową serię w takich krokach do zrozumienia astrologii i będzie to seria poprzez wszystkie planety. Będzie to właśnie objaśnianie tych planet, ich znaczeń, jaką rolę w Waszym kosmogramie grają i później będziemy przechodzić do każdej planety w każdym znaku zodiaku. Dlatego bardzo ważne tutaj jest, jeżeli chcecie siebie zrozumieć lub kogoś bliskiego, to wydrukujcie sobie taki kosmogram. Zostawiam linki do darmowych kalkulatorów astrologicznych na dole. Wpisujecie datę, wpisujecie godzinę, miejsce urodzenia i bierzecie sobie ten kosmogram. Drukujecie i tam macie rozłożenie wszystkich planet. Jeśli nie jesteście pewni symboli, sprawdźcie sobie, wygooglujcie sobie po prostu symbole, co jaki symbol oznacza, jaka planeta ma jaki symbol i wtedy widzicie, w jakim znaku jest ta planeta. Bo na przykład to, że ja jestem zodiakalnym koziorożcem, tak, ma się nijak do tego, jaką jestem osobą w środku, ponieważ no mam tego koziorożca, tak, jako ten znak słoneczny, ale na przykład mój księżyc, czyli to, jaka jestem w środku, co lubię, kiedy wypoczywam, co mi sprawia przyjemność, kiedy czuję się bezpieczna, jak kocham, jak okazuję miłość, jak lubię, żeby tą miłość okazywałam, to jest już księżyc i mam go właśnie w byku. Albo moja energia działania, czyli Mars, to jest wasza energia działania i też seksualność. Mam w Skorpionie, to widzicie, Skorpion a koziorożec, No, zupełnie inne energie. Także widzicie, jak w każdej sferze życia będziecie działać z inną energią, będziecie inaczej funkcjonować. Dlatego tak ważne jest właśnie poznanie tego swojego horoskopu urodzeniowego. Także wydrukujcie sobie go, miejcie zawsze przed filmem, wtedy będziecie mogli sobie lepiej zrozumieć siebie. Ja powiem Wam, że zanim zaczęłam właśnie kurs astrologiczny, tak właśnie zrobiłam. Zrobiłam sobie taki kosmogram urodzeniowy w jednym z tych kalkulatorów właśnie, akurat w tej anglojęzycznej wersji. I oglądając filmy mogłam dojść po planetach właśnie, czy po domach, później już też będziemy to omawiać, do jakichś tam cech osobowości, czy jak funkcjonuje w danej dziedzinie życia. I dużo rzeczy właśnie powiela się z tym. Właściwie wszystko jest prawdą odnośnie tego, co teraz wiem już będąc na kursie i też mając już zrobiony ten kosmogram tak prywatnie, profesjonalnie u astrologa. Także jest to też dobra droga do takiego samopoznania, także zachęcam Was do tego. Czy jeśli właśnie chcecie poznać lepiej bliską osobę, no to musicie znać tą godzinę jej urodzenia. Jeśli nie znacie, możecie wpisać godzinę 12, jednak to będzie na takie 80%, no bo jednak te planety zmieniają niektóre dość szybko swoje ułożenia, dlatego jeśli naprawdę chcecie sprawdzić kogoś, możecie wpisać tą 12, ale no, tak jak mówię, nie będzie to dokładne tak we wszystkim. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!